Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, słuchaj. Jest dobra nowina co niemiara, chłopie. No, mówię ci. Dziadek Bonifacy dzisiaj sam zrobił kupę do kibla. Nie robi już kupę do łóżka, chłopie. Wstał, zrobił kupę do kibla, nawet ubrał skarpetki, chłopie, ubrał sandały, ubrał się, wsiadł na komarka i pojechał po bułki do sklepu, chłopie. No. Leki działają, rehabilitacja też, chłopie. Te zastrzyki, co mu daje, postawiły go na nogi. Centralnie ci mówię, chłopie. To dawaj, przyjeżdżaj na śniadanie. Jest paszczetowa, salceson, kaszanka, chłopie, pokrzepimy się z dziadkiem. Dawaj, chłopie. No to szybciutko, czekam tutaj.